Cześć, witajcie bardzo serdecznie w pierwszym poradniku dotyczącym modu Applied Energistics. Przed sobą macie kilka takich ważnych maszyn, które na pewno w tym poradniku, w tym i pewnie w drugiej części, bo będą dwie części tego poradnika, które na pewno omówię, przedstawię, wytłumaczę, jak działają i oczywiście podam receptury, jak można je skraftować. Dobra, myślę, że to tyle tego wstępu i przejdziemy że gdyby do tworzenia, ponieważ będzie troszkę do pokazywania, do wytłumaczenia, tak żebyście wszystko mogli zrozumieć i żebyście jak najwięcej wyciągnęli właśnie wniosków z tego poradnika. I żebyście oczywiście mogli sami bawić się tym modem na swoim świecie. Dobra, to jest jak gdyby najważniejsze. Zacznijmy może tak, od samych podstaw. Spróbuję jak gdyby zrobić to wszystko w chronologicznym porządku, tak żebyście wy mogli to mniej więcej zrozumieć i prawdopodobnie podobnie będziecie tworzyli tę maszynę na swoim świecie. Oczywiście nie mówię, że tak samo musicie tworzyć, jednak to jest taki jak gdyby chronologiczny ciąg, dzięki któremu będziecie mogli tworzyć kolejne maszyny, będziecie na pewno wykorzystywali jedne i jedne będą pociągały za sobą drugie. Dobra, mamy jak gdyby przed sobą blok. Jest to blok kwarcu. Może usuńmy sobie. I z tego bloku kwarcu wychodzą dokładnie dwa obiekty. Jest to kwarc krystal i kwarc dust. Zobaczcie, że mieliśmy osiem sztuk tego kwarcu, a dostaliśmy jedenaście sztuk kwarc dust i osiem sztuk kwarc krystal. Czyli jak gdyby mamy większe, większe prawdopodobieństwo, że wypadnie nam więcej kwarc dust niż kwarc krystal. Dobra. No i oczywiście to będzie bardzo potrzebne, żeby stworzyć wiele, wiele maszyn. Um, Przejdźmy najpierw do kabli. Mamy kable różnego koloru. Oczywiście też mamy kabel bardzo, znaczy również podstawowy, podstawowy kabel, który się nazywa M E Cable. Może Wam go pokażę. To jest na czwartej stronie bodajże. Już Wam go pokazuję. Gdzie te wszystkie maszyny były? O, mamy tutaj oczywiście M E Cable, a także różne kolory kabli. Te kable gdyby są tutaj i dzięki tym kablom możemy stworzyć wiele sieci, ponieważ te kable ze sobą się nie łączą. Zobaczcie, mamy kilka kabli i one się nie łączą. Za chwilę też coś powiem i na pewno do tych kabli jeszcze wrócę. Dobra, jak widzicie, one się nie łączą, dzięki temu możemy stworzyć kilka sieci. Jednak ten kabel, który mówiłem, że jest taki podstawowy, czyli M E cable, działa w ten sposób, że łączą wszystkie kable jak gdyby w jedność. Możemy jak gdyby połączyć sobie, tak? Kolory się ze sobą nie łączą, ale jednak ten główny kabel można połączyć z każdym z tych kolorów. Teraz, jeśli na przykład podłączymy do tego maszyny, znaczy tak, jest jedna maszyna, może tak, może zacznijmy od początku. Zacznijmy od początku, za chwilę do tego wrócę. Zacznijmy od maszyny, w sumie od skrzynki, od M E Chest. Wyciągnijmy sobie M E Chest.
Dobra, postawmy sobie ją. Teraz, jak widzicie, możemy otworzyć ją. Jednak, jak widzicie, mamy takie ciemne pola. Włóżmy sobie tutaj, jak nie wiem, powiedzmy cobblestone'a, stone'a, wrzućmy sobie dirtu troszkę, ale zobaczcie, nie możemy w ogóle nic włożyć. Dlaczego? Już mówię, żeby otworzyć skrzynkę, żeby jak gdyby można coś było włożyć do niej, musimy spełnić dwa warunki. Pierwszy warunek jest taki, żebyśmy podłączyli do niej, podłączyli do niej prąd. Prąd jest bardzo ważny. Tutaj wcześniej położyłem blok Redstone, Redstone Energy Cell, który jest oczywiście naładowany energią i do niego podłączymy sobie skrzyneczkę. To jest pierwszy, to jest pierwszy warunek, który spełniliśmy. Drugi warunek, do tej skrzynki musimy włożyć jak gdyby dysk. Dyski. Mamy cztery różne rodzaje dysków. Pierwszy rodzaj dysku, już tylko go znajdę, M E. Mamy tak, M E jeden K Storage, szesnaście K, sześćdziesiąt cztery i oczywiście cztery K Storage. Dobra. I możemy te dyski włożyć właśnie w to pole. Kiedy włożymy nasz dysk w to pole i podłączymy oczywiście prąd, nasza skrzynka jak gdyby zaczyna działać. No i teraz możemy sobie ze spokojem włożyć wszystko, co sobie zapragniemy. Zobaczcie, że mm, kiedy najedziemy na dysk, mamy jak gdyby pewne informacje. Mamy, że mamy z liczby, czyli na przykład czterdzieści osiem z tysiąc dwudziestu czterech bajtów i trzy z sześćdziesięciu trzech typów. Czyli pierwsze oznacza, ile możemy włożyć danego materiału właśnie na ten dysk, a drugie, ile różnych rodzajów tych bloków. Czyli na przykład możemy włożyć sześćdziesiąt trzy typów. E, powiedzmy, pierwszym typem będzie stone, drugim typem będzie dirt, trzecim cobblestone, czwarty powiedzmy, no nie wiem, e, deski, e, piątym będzie jakieś drewno i tak dalej, i tak dalej, czyli możemy włożyć sześćdziesiąt trzy różnych rodzajów bloków. Jednak, jak widzicie, mamy tysiąc dwadzieścia cztery bajtów, czyli możemy włożyć powiedzmy, e, to jest oczywiście abstrakcyjna liczba, powiedzmy tysiąc bloków stone'a, dwieście bloków dirta i jak gdyby skrzynka już jest pełna. E, I dlatego mamy jak gdyby cztery różne rodzaje, które wkłada, możemy włożyć możemy włożyć jak gdyby więcej bloków. Za każdym razem możemy włożyć tylko i wyłącznie sześćdziesiąt trzy e, typy różnych bloków, jednak mamy jak gdyby większą pojemność. Zauważcie, że kiedy usunąłem właśnie ten e, dysk z naszego chesta, automatycznie zniknęły wszystkie bloki. To oznacza, że to jak gdyby nasz nośnik informacji. Dysk jest naszym nośnikiem informacji i on zapamiętuje em, i przechowuje wszystkie bloki, które mamy na tym dysku. Czyli możemy teraz na przykład sobie włożyć kolejny dysk, który będzie miał cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć bajtów, czyli oczywiście możemy włożyć już nie tysiąc stone'a, a powiedzmy dwa tysiące stone'a, czy nawet cztery tysiące stone'a, pięć tysięcy powiedzmy, nie wiem, dirta i dwieście powiedzmy jeszcze, no nie wiem, drewna, tak? Czyli mamy o wiele więcej możliwości do włożenia właśnie do naszego, naszego dysku. Tak one działają. I może włóżmy sobie jeszcze jeden, jeszcze jedną skrzyneczkę.
Dobra. Nasza skrzyneczka. Mamy teraz sobie dwie skrzyneczki, tak samo będzie to działało, możemy włożyć. Aha, i zobaczcie, że jak teraz włożę nasz dysk, który miał, którym wcześniej włożyliśmy w innej skrzynce em, przedmioty, automatycznie one są wykryte w tej skrzynce i mamy to, co chcieliśmy. Klikamy prawym przyciskiem, znaczy lewym przyciskiem myszy e, i możemy wciągnąć sobie ze spokojem wszystkie itemy, które włożyliśmy w tej skrzynce. Dobra. Przejdziemy teraz do jednej e, bardzo ważnej maszyny, najważniejszej, w sumie taki, to będzie nasz taki mózg e, całego systemu. E, czyli tak, weźmiemy sobie może kable i weźmiemy sobie jeszcze e, maszynę M E Controller. Nasza e, skrzynka, controller, jak widzicie, jest napisane offline. Offline znaczy, że jest wyłączona. Do niej potrzebujemy oczywiście prądu. No i ten prąd musimy dostarczyć, bo bez tego nasza, em, em, nasza maszyna nie będzie działała. Podłączymy do niej prąd. Jak widzicie, mamy jak gdyby pasek energii, włączamy i jest pokazane, ile zużywamy energii w tym momencie, czyli ile zużywa, ile energii zużywa ta maszyna, do której nie są podłączone żadne, żadne mm, kable i żadne inne skrzynki. Weźmiemy od niej i poprowadzimy od niej kilka kabli. Do tych kabli oczywiście będziemy podłączali kolejne maszyny. Weźmiemy kabel, mm, oczywiście ten podstawowy, czyli M E cable. Weźmiemy od razu stack. Poprowadzimy dosyć długą linię, żebyśmy mogli podłączyć sporo e, tych maszyn. Mamy jak gdyby kontroler. Do tego kontrolera oczywiście podłączymy nasze skrzyneczki. Czyli jak gdyby teraz mamy, tutaj może włożymy sobie jeszcze kolejny dysk i do tego dysku włożymy sobie powiedzmy, no nie wiem, e, oakwood. Niech będzie oakwood, czyli nasze deseczki. I teraz zobaczcie, że mamy w tej skrzynce dirta, cobblestone'a i stone'a, a w tej skrzynce mamy tylko i wyłącznie nasze deski. Kontroler wykrywa, jakie są um, urządzenia podpięte właśnie um, do tego kontrolera, tak? Czyli powiedzmy mamy kontroler i z boku mamy kable oraz dwie skrzynki. Zobaczcie, kontroler wykrywa, że mamy czternaście kabli i oczywiście dwie skrzynki. Przez to, że mamy podłączone więcej tych skrzynek i e, więcej kabli, automatycznie więcej ta maszyna zużywa energii. E, co jest bardzo ważne, ponieważ im więcej maszyn będziemy, będziemy mieli podłączone, tym więcej energii będziemy zużywali. Dobra, przejdźmy do kolejnego. Kolejna maszyna to jest M E Preformatter. Ta maszyna jednak nie będzie potrzebowała żadnej energii, a także nie będziemy musieli jej podłączać pod żaden system. Czyli możemy gdzieś ją sobie z boku postawić, gdzie będziemy chcieli. Jak ona działa? Zobaczcie. Mamy jak gdyby maszynę, którą możemy sobie, do którego możemy położyć powiedzmy w tym tutaj okienku nasz dysk. Ten dysk możemy sobie nazwać, czyli powiedzmy, nazwiemy go sobie, mm, no nie wiem, cobblestone i redstone. O, niestety jest ograniczona liczba znaków, więc napiszemy cobble i redstone. Niech tak będzie. Teraz włożymy do naszego, naszej skrzynki materiały, które chcemy, żeby ten dysk mógł tylko i wyłącznie przechowywać, ponieważ właśnie ta maszyna wyznacza, co dany dysk może zapisywać na swoim, na swoim dysku. Czyli powiedzmy, wrzucimy sobie cobbla, tak jak nazwaliśmy, że to będzie cobblestone i nazwaliśmy, że to będzie redstone. Redstone, dobra, też staka weźmiemy i włożymy sobie cobblestone'a i redstone'a. Czyli to jeszcze raz trzeba napisać cobblestone, cobble i redstone. Klikamy format. Automatycznie mamy M E sześćdziesiąt cztery K, storage, cobble i redstone, nasza nazwa. I teraz, kiedy włożymy ją do naszego chesta, wszystkie nasze deski może przełożymy sobie w inne miejsce. Włożymy do tej skrzyneczki. Kobla stąd zabierzemy i wyrzucimy, a do tej skrzyneczki włożymy nasz M E sześćdziesiąt cztery K Storage, Cobble i Redstone. Teraz zobaczcie, możemy na przykład włożyć sobie Redstone'a, y, Cobblestone'a, Redstone'a, ale jeśli będziemy na przykład chcieli włożyć sobie, nie wiem, powiedzmy Stone'a, już niestety nasza maszyna tego nie będzie przyjmowała, ponieważ napisaliśmy w tamtej skrzyneczce M E Preformatted, że ta skrzynka, czyli ten dysk nasz, ma przyjmować tylko i wyłącznie Cobblestone'a i Redstone'a. To jest bardzo ważne i jak gdyby dzięki, tym, dzięki tej maszynie M E Preformatted możemy nadpisać sobie, zrobić jak gdyby sortownię, typu, że do tej skrzyneczki tylko i wyłącznie ma trafiać cobblestone, do drugiej na przykład ma trafiać tylko i wyłącznie e, powiedzmy redstone, do trzeciej tylko i wyłącznie dirt, gdzie indziej jeszcze tylko stone, więc bardzo, bardzo przydatne. Kolejną maszyną, e, którą Wam pokażę i przedstawię, aha, może pokażę Wam jeszcze od razu przepisy, jak to się wszystko kraftuje, tak, bo to też jest bardzo istotna sprawa. Żeby stworzyć M E Controller, potrze- potrzebujemy Iron, Quartz Crystal, do tego M E Advanced Processor, go się tworzy poprzez spalanie Advanced Processor Assembly, a to się tworzy właśnie w taki sposób. Tu jest silicon, tu mamy Quartz Cutting Knife, a to się tworzy w taki sposób. Dobra, następnie mieliśmy jeszcze nasze skrzyneczki. Skrzyneczki tworzymy poprzez Glass, Iron, skrzyneczka i Conversion Matrix. Conversion Matrix tworzymy poprzez właśnie takie ułożenie M E Basic Processor, spalanie Basic Processor Assembly, a to się tworzy w taki sposób. Tak więc zobaczcie, że mamy naprawdę bardzo, bardzo trudne przepisy do craftowania. Będzie na pewno sporo roboty, żeby takie maszyny właśnie potworzyć. Pokaże, pokazywałem Wam jeszcze kable. Może pokażmy Wam taki podstawowy kabel.
który tworzy się przez M E Cable i lapis lazuli. Dobra. Następne pokazywałem Wam jeszcze Preformatter. To też jest bardzo, bardzo potrzebna maszyna, która na bank em, wielu z Was się przyda. Bardzo podobnie, tylko że tam jak mieliśmy e, skrzynkę, mieliśmy e, chest, tutaj mamy crafting, tak samo conversion matrix, który też już wcześniej pokazywałem. Dobra, przejdźmy teraz do kolejnej maszyny M E Terminal. M E Terminal tworzymy poprzez... Hmm, nie tak. M E Terminal tworzymy poprzez Iron, Glass, Conversion Matrix i M E Cable. Mhm, dobra, i weźmiemy teraz sobie taki terminal do naszej skrzyneczki. Już Wam mówię, dlaczego on nam się przyda. Terminal. Terminal jest to maszyna, dzięki której będziemy mogli jak gdyby mm, wyciągać przedmioty, które mamy w skrzynkach właśnie tam. Czyli powiedzmy, w pierwszej skrzynce mamy um, Dirta, Stone'a i drewno. Tutaj mamy Cobblestone'a i Redstone'a w drugim dysku. I um, ten terminal przechowuje wszystkie itemy, które mamy w poszczególnych skrzynkach. Czyli jak gdyby to zbiera wszystkie informacje i właśnie w tym miejscu możemy po prostu sobie zabierać. Weźmiemy sobie redstone'a, weźmiemy sobie co innego. Możemy to oczywiście również odkładać właśnie w te miejsce. Co jest właśnie fantastyczne. Dobra. Jak gdyby mamy terminal, czy to jest jak gdyby taki zbiór wszystkich skrzynek w jedną całość, ponieważ te wszystkie kable, jak gdyby to, to jest jak gdyby taki sieć, taki system, dzięki któremu mamy jak gdyby wszystko jest ze sobą połączone i w ten sposób możemy wyciągać właśnie z tego miejsca wszystkie itemy, które mamy w skrzyneczkach właśnie gdzieś w oddali. Pamiętajmy, że musimy mieć podłączone kable do skrzynek razem z, z kontrolerem i z terminalem. Zobaczcie, mamy teraz czternaście sztuk kabli, dwa chesty i jedną skrzynkę, czyli terminal. I to wszystko zużywa trzynaście units per tick, czyli już mamy jak gdyby zwyżkę energii. Kolejna maszyna. Mamy maszynę M E Drive. Co to jest za maszyna? Maszyna bardzo, bardzo ciekawa. Tylko ją znajdę. Będziemy potrzebowali na pewno jeszcze M E I O Port i jeszcze M E Drive. Dobra. Możemy kable podkładać, ponieważ na razie nam nie będą potrzebne. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz odnośnie kontrolera. Kontroler może być tylko i wyłącznie jeden na sieć. I teraz, tak jak mówiłem, że wrócę do kabli, nie możemy zrobić czegoś takiego, że będziemy mieli powiedzmy jedną, jeden kontroler tutaj, natomiast drugi kontroler będzie tutaj na żółtej, ponieważ jeśli połączymy to razem jakimś kablem zwykłym, właśnie M E cable, i będziemy mieli na dwóch sieciach, automatycznie pokaże się konflikt. Zobaczcie, pamiętajcie, że one jak gdyby będą chciały zarządzać tak energią, żeby to wszystko działało w, jedną, w jednej całości, żeby jak gdyby to wszystko scalić w jedną spójność. I teraz zobaczcie, kontroler konflikt, ponieważ mamy dwa kontrolery na tych samych kablach, mimo że mamy różne kolory, ale nie możemy jak gdyby mieć ze sobą połączone. Jeśli powiedzmy rozwalimy tutaj, tu i tutaj, Będziemy mieli jak gdyby dwie, dwa różne, dwa różne sieci, dwie, dwie różne sieci. Automatycznie możemy mieć takie, e, dwa kontrolery. Ale jeśli połączymy to kablami, automatycznie występuje konflikt i nie będą ze sobą współdziałały, ponieważ one jak gdyby się gryzą ze sobą i chcą jak gdyby zrobić to jak najlepiej. Jedna drugą będzie jak gdyby, e, będzie ze sobą się kłóciła. Mm, także pamiętajcie, że kontrolery nie mogą działać ze sobą, nie mogą być na jednej linii. Dobra, czyli teraz tak, wracamy do naszego M E Drive i M E I O Port. M E Drive. M E Drive jest to, e, maszyna, która, mm, do której możemy włożyć właśnie nasze dyski z skrzynek. Powiedzmy, możemy mieć tylko i wyłącznie jedną skrzyneczkę, do której włożymy kilka dysków i potem te wszystkie dyski włożymy do naszego M E Drive. Teraz, kiedy włożymy do M E Drive, możemy jak gdyby nadal korzystać właśnie z tych dysków, ponieważ terminal wykrywa z tego M E Drive to, tą zawartość, która jest właśnie w tym dysku. I możemy sobie ze spokojem dalej pracować na tym. Proszę bardzo. Także jest to fantastyczne. Kolejna maszyna M E I O Port. Co to jest za maszyna? Bo to już jest troszkę bardziej skomplikowana. I teraz możemy zrobić na tej zasadzie, że mamy jak gdyby dysk i nasz M E Drive. To jest M E Drive, to jest nasz dysk. Możemy zrobić tak, że, e, będziemy chcieli przerzucić informacje z tych dysków, które są tutaj, czyli z M E Drive, e, z sześćdziesiąt cztery K Storage, Cobble i Redstone oraz M E jeden K Storage, przełożyć wszystko na jeden M E cztery K Storage. Włożymy i informacje zapisują się właśnie z tego. Zobaczcie, że tutaj nie ma jak gdyby żadnych informacji i zapisały się one właśnie na nasz dysk. Możemy zrobić jak gdyby odwrotność, czyli to, co mamy tutaj, chcemy przerzucić to na dyski, które są, e, w M E Drive. Zobaczmy, wszystkie informacje wróciły na swoje miejsce, czyli możemy działać w dwie strony. Możemy jak gdyby znowu obrócić proces, zabrać i z powrotem znowu do tych wszystkich dysków, które są w M E Drive. To mamy Operation Mode, czyli, e, dysk ma się usuwać, kiedy będzie pusty, e, kiedy praca będzie skończona, kiedy będzie pełny. To od nas zależy, jak chcemy to ustawić. Tutaj jest oczywiście Always Active, czyli zawsze będzie działać. Może być always, always Active, znaczy przepraszam, Active without signal, czyli jeśli nie ma redstone'a, będzie włączone, bądź Active with signal, czyli musimy do niego doprowadzić jakiś redstone, żeby jak gdyby ten, ta maszyna zaczęła działać. Dobra, przejdźmy dalej. Kolejna bardzo fajna maszyna, e, jest to M E Wireless, e, Access Point. Prawdopodobnie już po nazwie większość z Was się domyśli, dlaczego jest ta maszyna. Jest to maszyna, dzięki której możemy jak gdyby wyciągać z tej sieci, ponieważ tak to nazwę, e, to jest jedna wielka sieć, z której możemy wyciągać, wyciągać właśnie różne bloki. Do tego będziemy potrzebowali mm, jedną bardzo ważną rzecz, czyli M E Wireless Access Terminal. I to jest jak gdyby nasz um, Przenośny... O. Aha, oczywiście jak gdyby nasz terminal trzeba zarejestrować. I ten terminal będziemy rejestrowali do naszego kontrolera. Wkładamy w to miejsce, automatycznie zapisuje się, widzicie, jest linked, czyli jest zapisany do naszego, do naszej sieci. Do sieci mamy podłączony wireless. I teraz możemy sobie wyciągać z naszego terminala nasze itemy. Proszę bardzo, wszystko pięknie. Jednak jest jedna wada, ponieważ nasz terminal ma pewien zasięg, na którym działa. Czyli już tutaj, jak widzicie, Wireless Access Terminal, no signal. Tutaj jeszcze tak, tu już niestety nie. Jednak możemy jak gdyby troszkę zwiększyć obszar działania tego naszego przenośnego um, terminala poprzez włożenie do niego, włożenie do niego jednej bardzo ważnej rzeczy. Może od razu wpiszę, będzie szybciej. Wireless Booster. Możemy włożyć do jednej skrzynki szesnaście sztuk boosterów i niestety nie możemy jak gdyby podłączyć kolejnej maszyny i do kolejnego włożyć szesnaście sztuk kolejnych Wireless Booster. Możemy podłączyć do jednej sieci tylko i wyłącznie jeden Wireless Access Point i do tego Wireless Access Point szesnaście sztuk Wireless Booster. Teraz możemy jak gdyby kawałek dalej odejść. Wcześniej mogliśmy dotąd dojść. Mamy tutaj już zasięg. Tutaj też mamy. Tutaj mamy. I, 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 i. Tu już niestety nie mamy. Dołożyliśmy szesnaście sztuk Wireless Booster i dokładnie wydłużyło nam to o szesnaście sztuk um, kratek w Minecrafcie. Tutaj nie ma. Tutaj już jest. Mniej więcej będzie szesnaście sztuk, tak na oko mi się wydaje. Ale pewnie jakbyśmy przeliczyli, to rzeczywiście szesnaście sztuk będzie. Ostatnia bardzo przydatna maszyna, którą dzisiaj omówię, będzie to M E Crafting Terminal, którą podłączymy również do naszego, do, no, do naszej sieci. Jak to działa? Jak się pewnie z Was, y, większość z Was domyśla, Crafting Terminal będzie potrzebny do tego, żeby jak gdyby craftować nasze itemy. Mamy tutaj jak gdyby nasz, wszystkie itemy, które mamy w skrzynkach, czyli w naszej sieci. Może nie tyle w skrzynkach, a w naszych dyskach oczywiście, tak? Ponieważ to dyski za-, zawierają wszystkie informacje odnośnie tego, gdzie mamy jakie itemy. I mamy teraz jak gdyby poniżej tego terminalu naszego, gdzie mamy wszystkie itemy, mamy jak gdyby nasz crafting table. I możemy powiedzmy zrobić sobie tutaj od razu nasz furnace. Super. Czyli możemy jak gdyby sobie e, i możemy wyciągać tyle, ile mamy jak gdyby itemów w naszej skrzyneczce. Mieliśmy sześćdziesiąt cztery sztuk cobblestone'a, z tego stworzyliśmy dokładnie osiem sztuk furnace. I oczywiście nasz furnace możemy włożyć z powrotem do naszego terminala i powiedzmy, nie wiem, odejść gdzieś, gdzieś daleko.
I z tego terminala sobie, przenośnego ter-, terminala wyciągnąć osiem sztuk pieców. Proste, łatwe i wygodne. Jednak, no tak jak mówiłem, ma to jeden minus, że mamy jak gdyby, możemy pracować w tym terminalu, czy na naszym, em, takim tablecie, można powiedzieć, który będzie, z którego będziemy wyciągali nasze przedmioty. No powiedzmy w obrębie naszej bazy. Mamy jakiś swój domek, e, który ma powiedzmy rozmiary czterdzieści na czterdzieści. W środku powiedzmy jest ta maszyna, cała ta sieć, e, razem z tym Wireless Access Point i na tą odległość możemy, em, bawić się właśnie tą całą siecią, wyciągać właśnie z niej wszystkie bloki, które mamy jak gdyby niedaleko od siebie. E, jak widzieliście, mamy tutaj, e, crafting, który jak gdyby jest dosyć, no, dosyć poręczny, jednak można to ulepszyć. W jaki sposób to zrobimy, dowiecie się już w następnym odcinku, ponieważ można gdyby ten cały proces automatyzować, stworzyć pewne procedury craftingów, które, e, włożymy do naszych, e, terminali, do naszych bloków, do naszej sieci w sumie, mm, do naszej struktury, o właśnie tamtej, z których będziemy później mogli jak gdyby tworzyć już, em, skraftowane itemy. Ale o tym już w następnym odcinku, w części numer dwa. Mam nadzieję, że Was zainteresowałem, że mod Wam się spodoba i na pewno będziecie go wykorzystywali. Tymczasem ja się z Wami żegnam i spotkamy się w drugiej części, gdzie tam omówię resztę itemów i resztę urządzeń, które są naprawdę fantastyczne, które dają kolosalne możliwości. E, mam nadzieję, że wysłuchacie mnie również w tej drugiej części. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!